Hej kochani, dzisiaj chciałabym przedstawić temat, do którego zainspirowała mnie wczorajsza rozmowa, wczorajsze spotkanie. I dlatego pozdrawiam Fabiana i dziękuję za inspirację do tego. Tak naprawdę to dzisiaj rano wstałam i właśnie poczułam taką falę inspiracji, bo zawsze mam spisane jakieś tematy, które mam poruszyć, ale mówię, a jednak może coś mi przyjdzie, bo często jest tak, że coś po prostu przychodzi w danym momencie i ten spis sobie tak leży i tworzy się dalej, a niekoniecznie zawsze z niego korzystam. Także dzisiaj chciałabym taki temat poruszyć dotyczący bardzo, tak jak mówiłam, inspirującego i fascynującego tematu, jakim jest wiara w życie, wiara w siłę życiową, w to, że jesteśmy po coś na tej planecie, na tej ziemi, po coś jesteśmy stworzeni, jesteśmy warci tego, że jesteśmy wartościowi. I chciałabym porównać też to, jak różne istoty, różne osoby reagują na to, jak się zachowują w danych sytuacjach, w takich newralgicznych momentach, w takich trudnych momentach, w takich momentach, kiedy jest ciężko. Niektóre istoty rzeczywiście poddają się albo mają takie programy czy schematy bardziej na zasadzie dlaczego to mnie spotyka, a inne istoty potrafią podejść do tego w sposób spokojny i w sposób taki, że to miało być po coś i ewentualnie szukają w tym sensu, co widać nawet u zwierząt bardzo wyraźnie, co też, z czym mam też dużo doświadczenia i dużo, dużo tutaj do powiedzenia na ten temat. Dlatego też z tej strony chciałabym także ten temat poruszyć. Generalnie tak. Dlaczego niektóre istoty mają tyle tej siły witalnej, siły życiowej, żeby żyć, żeby funkcjonować pomimo wszystko, żeby brnąć do przodu, żeby być zawsze mimo wszystko sobą i w sobie i tak mimo przeciwności wszelkich losu nie dają się zwyciężyć, nie dają za wygraną, są niezłomne, niestrudzone, mimo trudnych momentów radzą sobie. A inni znowu niekoniecznie, inne istoty szybko poddają się, szybko odchodzą z tego świata, no pewnie też taka jest ich droga. Ale chodzi o to, że chciałam zwrócić uwagę na tą wolę walki i na to, jak siła mentalna, ta właśnie nasza umysłowa, nasza podświadomość, jak to zmienia, jak to robi różnicę na takich różnych zakrętach życiowych i w różnych trudnych sytuacjach. Na przykład niektórzy ludzie w sytuacjach Takich, które są trudne, reagują zupełnie inaczej niż inni, tak jak mówiłam, zwierzęta również. Chodzi mi o takie sytuacje już bardzo, bardzo poważne, jak na przykład kiedy ktoś przeżył wojny, przeżył jakieś katastrofy, obozy koncentracyjne, może przeżył bezdomność, może śmierć bliskich, może jakiś krach w życiu typu wypadek, albo może po prostu zmiana całego życia typu utrata jakichś dóbr, utrata osób, które ktoś kocha, załamanie rodziny, czy właśnie też tego typu sprawy. No i na przykład w przypadku zwierząt spotykam się na co dzień z tym w bezdomności zwierząt, które trafiają do schroniska, które są nieraz wyrywane gdzieś z jakichś trudnych warunków, ratowane, ale tak naprawdę one nie wiedzą, co się z nimi dzieje przez chwilę. Znaczy podejrzewam, że one wiedzą dużo więcej niż my i zdają sobie z wielu rzeczy sprawę, ale czasem wyglądają na bardzo zdezorientowane i wtedy można zobaczyć, jak takie zwierzęta reagują później, gdzie no jednak zamknięcie za kratami to jest trochę jakby forma takiego bycia w jakimś takim zbiorowym miejscu, tak? Nie jest to więzienie, nie, ale nie jest to też taki ośrodek. Jeżeli porównać do ludzi, to trochę jakby to był jakiś taki dom, dom dziecka, dom opieki, no gdzieś, gdzie jednak ten zwierzak nie ma takiego swojego, tylko swojego kąta. Gdzie jednak ktoś inny decyduje o nim i tak samo bywało z ludźmi, którzy byli pozamykani w różnych więzieniach czy obozach, czy czasami mają trudności życiowe, nie wiedzą, gdzie się podziać albo gdzie podziać się mentalnie, kiedy coś innego wydarzy się w ich życiu, albo na przykład ich ciało jest poważnie chore, albo ulegnie wypadkowi, czy właśnie otrą się o śmierć. To tutaj postawa takich osób czy istot jest bardzo różna. Jeżeli chodzi o zwierzęta, to łatwo to widzę na tej podstawie, że niektóre naprawdę mają tak dużo woli walki, że ze stanu, kiedy naprawdę wydaje się, że to zwierzę już nie rokuje, jednak po nieraz długiej walce, ale staje się w pełni zdrowe i w pełni sił i tak naprawdę często jeszcze znajduje nowy dom i zyskuje zupełnie nowe życie. Ma taką optymistyczną energię w sobie, taką moc i widać, że wiarę w to, że wszystko będzie dobrze, wszystko będzie tak, jak trzeba. I są też takie zwierzęta, które mają od razu takiego doła, <laughs> można powiedzieć taką depresję, albo wręcz nie mogą pogodzić się z tym, albo są bardzo bezradne, nie wiedzą, co mają zrobić w sytuacjach, kiedy na przykład tracą dom. I tutaj postaw może być kilka, zarówno u zwierząt, jak i u ludzi. Takie podstawowe, jakie ja widzę, to jest tak naprawdę dwie takie bardziej budujące i takie, można powiedzieć, bardziej postawy, na które bardziej będę tutaj zwracała uwagę jako na pozytywne, bardziej budujące właśnie. I dwie postawy, które są takimi postawami jednak prowadzącymi do poddania się bardziej.
czy do pójścia w tą drugą stronę. Więc tutaj można taką postawę poddającą się i ta myślę, że jest najgorsza, poddanie się zupełnie i takie odpuszczenie na zasadzie, że już nie zależy, że już nie walczę, że już odpuszczam, ale w takim negatywnym sensie. Jeżeli ktoś oczywiście ma taką wolę, czy osoba, czy zwierzę, to jest też okej i nie mówię, że to jest złe, ale jest to wtedy prowadzi zazwyczaj do takiej sytuacji, gdzie no ciężko jest powiedzieć o tym, żeby w tym życiu, w tym ciele, w tym aktualnym miejscu, w tym wymiarze, w którym ta istota jest, żeby ona szybko się i łatwo się podniosła, raczej będzie z tym problem. Druga postawa to może być takie negowanie i walka z tym wszystkim, że wszystko jest źle przez kogoś, przez system, przez innych. No, o tym też kiedyś nagrywałam film właśnie. I to też jest taka postawa, która teoretycznie daje więcej energii, ale do walki nie o siebie i nie o swoje dobro, swoje życie, swoje zdrowie, swoją sytuację, tylko bardziej skupia się na zewnętrznie, na rzucaniu w kogoś tam oskarżeń, więc tutaj to jest takie wydatkowanie energii na kogoś i wyrzucanie jej poza. A mogą być również postawy, które pomagają wyjść na prostą, które pomagają w tym samym życiu i w tym samym ciele stać się jednak silnym i powrócić do życia albo zacząć nowe życie. I to jest taka postawa, gdzie mamy taką właśnie wolę walki, że walczę, że coś, są jakieś przeciwności, ale ja jestem wojownikiem i ze wszystkim sobie poradzę, jestem twardy i brnę do przodu. Sytuacja, w której oczywiście często zdarza się, że to bardzo pomaga i jest więcej tej wiary w siebie, pozytywnej energii, im więcej tego, tym lepiej to działa. Ale może być również kolejna postawa, myślę, że jeszcze z mojego punktu widzenia jeszcze lepsza, taki spokój i takie przyjęcie wręcz stoickie tego, co będzie, ale z taką pozytywną energią, czyli po prostu jeżeli tak wyjdzie, że będzie mi dane coś tam jeszcze zrobić, czy coś jeszcze w tym życiu osiągnąć, czy coś jeszcze w tej dziedzinie, to super, to walczę, to idę, to robię i czy jak czuję coś, jak to jest we mnie, to jest okej. To naprawdę jest wtedy ta energia, ale jeżeli czuję, że to już trzeba czas właśnie odpuścić i pójść gdzieś indziej, albo że moja dusza już teraz tu w tym ciele, w tym miejscu zrobiła wszystko, co mogła i już trzeba pójść dalej i nie ma innego wyboru, to też przyjęcie tego z pełną akceptacją, nie taką walką, <clears throat> tylko bardziej akceptacją. No i wtedy rzeczywiście, jeżeli mamy jakiś potencjał na to nowe życie, na to powiedzmy wyzdrowienie, znalezienie nowego domu, zależy o czym mówimy, to w takim spokoju, ale pozytywnej energii mamy dużo więcej siły tej energii. Ponieważ też no nie tracimy jej niepotrzebnie na spalanie się, takie bardzo, bardzo siłowe, że musi to być, musi to być, muszę to osiągnąć, musi to wyjść, musi być tak, jak sobie wymyśliłem, Ale z drugiej strony mamy tą pozytywną energię, tą wiarę w miłość, że wszystko jest po coś, że nasza dusza nie zginie, że gdzieś będzie krążyć, że zrobimy coś dobrego dla świata, dla siebie, że wszystko jest miłością. To jest taka postawa w miłości i myślę, że trzeba do niej dążyć. Ja sama się staram bardzo, żeby dojść do tego poziomu. To jest wysoki poziom świadomości, ale jest kilka takich metod na to, żeby tą świadomość podnosić i żeby zbliżać się do tego, miejsca. No i generalnie, po co to właściwie robić? No jeżeli znajdujemy się w takiej trudnej na przykład sytuacji życiowej, to jeżeli mamy dobrze wykształcony i wyćwiczony mental, jesteśmy wysoko świadomi, mamy ten mentalny w sobie spokój, ten właśnie spokój ducha w sobie i wiemy, jak sobie radzić, to wtedy no, możemy dużo więcej osiągnąć i jesteśmy zdolni do pokonania większej ilości trudności, jesteśmy w stanie lepiej się do tego zabrać, bo nawet w sporcie tak naprawdę tylko 50% około, tak się szacuje, że zależy od ciała, takiego wyniku ostatecznego. Oczywiście jest bardzo ważny trening, przygotowanie, żeby to ciało, czy tak jak w jakichś innych zawodach, żeby te umiejętności były, żeby to, czy ciało, czy umiejętności, żeby to osiągnąć, ale za to 50% to, jak do tego mentalnie podejdziemy i czy będziemy mieć chęć, siłę do tego, żeby na przykład rywalizować, czy tam być lepszymi, czy zdobywać coś, z jakiej energii to będziemy robić, czy właśnie na zasadzie udowadniania sobie i innym, że jestem coś wart, tego nie polecam, czy raczej bardziej z energii takiej, że to jest mój cel, to jest moja wizja, to jest moja pasja, że ja w tym czuję się najlepszy i jestem najlepszy, że to daje mi energię, że to mnie uskrzydla, że to jest coś, co jest mną i tym się wręcz staję. Wtedy to jest zupełnie inna energia i wtedy dopiero największe osiągnięcia można zdobywać. A więc co zrobić, żeby tą siłę mentalną ćwiczyć? No przede wszystkim medytacja, pobycie z sobą, bycie w sobie i ze sobą, to zawsze mówię. Słuchanie siebie, ale tak, na różnych płaszczyznach. Jak żyjemy w tym wymiarze, jesteśmy w ciele ludzkim, no to przede wszystkim musimy słuchać również naszego ciała, co ono do nas mówi, czy coś nam dolega, bo to też może być bardzo dobrą informacją o tym, że coś się na przykład dzieje nie tak, albo coś jest w trybie życia nie tak, co możemy zmienić. Później, czyli słuchanie spięć w ciele, jakichś wszelkich bólów, jakichś wszelkich sygnałów z ciała. Trzeba by, dobrze by było, polecam, nauczyć się odróżniać i wyczuwać spięcia, właśnie jakieś miejsca, które mogą w danych sytuacjach sygnalizować nam, co się dzieje. Tak samo jak z potrzebami fizjologicznymi i też na przykład z tym, co zjemy, to też nasz organizm może bardzo dużo powiedzieć o tym, jakich składników potrzebuje w danym momencie, więc jedzenie nawykowe, czy tam jakieś, według jakichś schematów konkretnych nie zawsze jest dobre, raczej jedzenie intuicyjne jest lepsze.
Pod tym względem, czyli słuchanie tego ciała. Druga rzecz, słuchanie umysłu, czyli tego, co umysł przynosi, czyli myśli wszystkich swoich tam rozkminek tak zwanych, swojego wewnętrznego głosu, również swojego wewnętrznego krytyka i innych głosów w naszej głowie. Co do nas mówią, jak do nas mówią, oczywiście to też można modyfikować i z pracą ze sobą to też się dużo bardziej zmienia. Ile jest tych myśli, czy nie ma ich natłoku, również zwrócenie na to uwagi. Następnie słuchanie oczywiście podświadomości, tutaj polecam jak zawsze hipnozę, autohipnozę, bo na tym się znam. Dlatego to polecam, bo wiem, że to działa i wiem, jak to działa. Natomiast oczywiście jest masę innych metod, które również można zastosować, żeby spojrzeć w swoją podświadomość i znaleźć tam te schematy, których umysł i świadomość nam na co dzień nie pokażą, a które kierują naszym życiem tak czy inaczej. Tylko my tego nie wiemy. Kierują naszym życiem, bo chcą nas ochronić, tak jak już wiele razy w moich filmach mówię. Nie to, żeby zrobić nam na złość, czy nie to, że ktoś tam coś zawinił, tylko po prostu coś się zapisało, czy w dzieciństwie, czy w innych momentach emocjonalnych w życiu, czy pobraliśmy coś od naszych przodków, czy usłyszeliśmy, wdrukowało się też, zahipnotyzowano, zaprogramowano nas przez społeczeństwo, czy przez media. Różnie to bywa. Z różnych miejsc te programy przychodzą, ale też warto je oczyścić i zobaczyć, czy w takich kryzysowych sytuacjach nam służą. Zanim ta sytuacja się pojawi albo jakiś stan depresyjny, to już dobrze jest zacząć zajrzeć w siebie wtedy, kiedy jesteśmy w pełni sił i czujemy się dobrze. Wtedy też możemy spróbować zajrzeć i zobaczyć, co tam się dzieje, czy jesteśmy przygotowani, jak tam z naszą kondycją podświadomości i co tam się kryje. No i oczywiście słuchanie intuicji, czego też można, co można wyćwiczyć, co można sprawdzić, spróbować na przykładzie swojego życia, spróbować wyczuć, jak ta intuicja do nas przemawia. Pewnie każdy ma trochę inaczej, czy my ją słyszymy, czy czujemy, że coś mamy zrobić, w jaki sposób to czujemy, w jaki sposób to się odzwierciedla w ciele. Sprawdzać po prostu, jak nam to wyjdzie. Jeżeli coś intuicyjnie zrobimy, a to jednak wyjdzie nam teoretycznie gorzej niż miało być, to prawdopodobnie to nie była intuicja, tylko jakiś właśnie schemat, jakaś poszliśmy czyimś tropem, czyimś śladem, jakimś naszym umysłowym rozkminianiem, że to będzie lepsze, ale niekoniecznie tymi racjonalnymi argumentami, a niekoniecznie intuicją. Intuicja ma to do siebie, że obraz może nam się tak jak w jasnowidzeniu, w jasnosłyszeniu, w komunikacji takiej niewerbalnej z kimś, ze zwierzętami, czy takiej mentalnej nawet na odległość, czy ze zwierzętami, czy z ludźmi, w takim jakimś telepatycznym porozumiewaniu się też się z tego korzysta. Chodzi o to, jak obraz czy odczucie pojawia się nagle, pojawia się silne i pojawia się nieraz takie irracjonalne, to najczęściej jest właśnie to jest właśnie ta intuicja i często jest tak, że ona jest taka, wydaje się taka od czapy i taka bez sensu, to najczęściej jest wtedy to, bo nie wiemy, skąd to się wzięło, więc można testować, czy to była intuicja na danej sytuacji, czy nam to wyszło na dobre, bo jeżeli tak, to prawdopodobnie była intuicja, a jeżeli nie, to nie jest intuicja w danym momencie i wtedy uczymy się rozróżniać, jak ona do nas mówi. I też warto nad nią tutaj, z nią pracować, żeby jej słuchać, bo też w trudnych sytuacjach na pewno może nam pomagać dużo. Słuchanie tego wyższego ja, tak zwanej intuicji, czy Boga, jak kto uważa, czy tam siły takiej energii z zewnątrz pola informacyjnego, z innych miejsc, nie tylko ze swojego wnętrza. Także to na pewno polecam. I tak jak mówiłam, to jest kwestia również treningu. Także osoby silne mentalnie, osoby, które są spokojne, które są opanowane, ale w takim pozytywnym sensie. Nie mówię, że wszyscy na świecie są zen i jakimiś tam mnichami i tak dalej, którzy też zresztą są normalnymi ludźmi i że tak trzeba żyć, żeby nic nas nie ruszało. Nie o to chodzi. Emocje są dobre i emocje są potrzebne. O tym też nagrywałam filmik. Wszystkie tak naprawdę emocje, natomiast chodzi o to, żeby mentalnie mieć spokój w środku, żeby być w stanie też reagować w sytuacjach trudnych tak, jakbyśmy tak naprawdę chcieli, a nie tak, co może nam zaszkodzić w taki sposób, żeby potrafić te emocje nimi zarządzać, nimi się zaopiekować w taki zasadny sposób. I to wszystko wymaga treningu i wymaga też trochę i wiedzy, i zainteresowania się tematem, i poćwiczenia. I wtedy taki trening mentalny pozwala nam na osiągnięcie dobrych wyników, na osiągnięcie satysfakcjonujących wyników w życiu na zasadzie swoich celów, planów, ale również właśnie w sytuacjach kryzysowych, o których dzisiaj mówię, daje nam wiarę w życie, daje nam wiarę w to, że będzie dobrze, czyli że będzie tak, jak ma być, że to wszystko dla nas jest, że ze wszystkiego możemy skorzystać i ze wszystkim sobie poradzimy. Co oczywiście buduje również bardzo naszą pewność siebie. Im jesteśmy silniejsi mentalnie, tym jesteśmy silniejsi w życiu ogólnie, jako istoty, tak? Silniejsi w tym pozytywnym znaczeniu. Nie żeby się z czymś szarpać, tylko tacy spokojni w sobie i jesteśmy sobą. Mamy odwagę, możliwość, żeby się wyrażać i żeby być sobą. Jeszcze na koniec też taki ciekawy cytat, co gdzieś tam usłyszałam, czy tam takie zdanie, które gdzieś usłyszałam niedawno, że jeżeli na przykład ktoś jest w stanie wyprowadzić z nas z równowagi, to tak naprawdę oddajemy jemu władzę, czyli on ma władzę nad nami. Bo taka jest prawda, że on wywołuje w nas jakieś emocje, czyli tak naprawdę my sobą nie kierujemy wewnętrznie, tylko ta osoba druga. To jest taki przykład, ale osoba, która jest silna i wyćwiczona, że tak powiem, mentalnie i ćwiczy ze sobą, jest ze sobą i robi dużo rzeczy dla siebie i w tym kierunku, żeby ten mental ćwiczyć, a nie tylko umiejętności takie twarde, jakieś tam w kursach jakichś takich, żeby robić jakieś czynności, żeby umieć coś, żeby czy w sporcie, żeby ciało poprawić, osiągi, wydajność, tylko robi coś również mentalnie, czyli żeby ten cały swój potencjał móc wykorzystać, to wtedy nie daje się manipulować i wyprowadzać z równowagi innym osobom, czy przez sytuacje, które są trudne, czy które są nieoczekiwane, czy które są jakieś tam katastroficzne nawet, bo jest na tyle silna i spokojna mentalnie, że radzi sobie ze wszystkim w doskonały sposób. I dlatego, tak jak mówię, nie warto też sobie robić takiej, stawiać tak wysoko poprzeczki, żeby od razu być nie wiadomo kim i tam super zen i tak jak mówię, bo to nie o to chodzi, to jest praca tak naprawdę na całe życie i takie nie tyle, że praca, ale takie, dla mnie to jest takie fascynujące zajęcie, takie, dla mnie to jest hobby, taka rozrywka wręcz, nie nazwałabym tego może pracą, ale chodzi o to, żeby poświęcić na to czas i żeby dać temu czas, tak nawet, bo to mówię, to nie jest żadne poświęcenie, bo to wszystko nam się zwróci. I ktoś mądry kiedyś też powiedział, że inwestycja, która jest poczyniona w siebie, w swoim kierunku, czyli na swój rozwój, w tym również mentalny, jest na pewno nie jest straconą inwestycją, jest potrzebna, jest zasadna i zawsze się zwróci. Także tutaj nie warto też na to tak patrzeć, że to nie jest potrzebne, że jakoś sobie radzę, to jest okej, tylko jeżeli czujesz, że faktycznie można coś zrobić, coś, że chcesz coś zmienić w swoim życiu, że chcesz jednak popracować tak, żeby porobić coś takiego, żeby ten mental był inny, żeby ta świadomość była wyższa i żeby w życiu czuć się swobodniej, a w trudnych sytuacjach również sobie radzić doskonale, to warto coś zacząć robić. Tak jak mówię, czy w autohipnozie, tak jak ja polecam, czy w hipnozie, czy z innymi metodami, ale spoglądać w siebie, usuwać te jakieś niepotrzebne programy, jakieś schematy, które nas ograniczają, wgrywać sobie rzeczy, uczyć się rzeczy, które nas budują i uczyć się czytać siebie. Ciała, umysłu, podświadomości, intuicji. I jak dobrze poznamy siebie, to wtedy tak naprawdę jesteśmy wolni. Ten, kto panuje tak naprawdę siebie, czyli panuje nad sobą, no może wtedy panować nad wszystkim, co chce, tak? Na zasadzie panować nad swoim życiem, kierować swoim życiem. A to paradoksalnie kierowanie swoimi zachowaniami, swoimi odczuciami, takimi ze środka jest trudniejsze czasami niż się wydaje i my zarzucamy innym ludziom, że oni się tam zachowali jakoś czy tam inaczej, ale tak naprawdę spróbujmy zrobić tak, żeby samemu wobec siebie się zachowywać tak, jakbyśmy chcieli, żeby inni się zachowywali wobec nas i żeby traktować tak siebie, jak my byśmy chcieli, żeby się opiekować tak sobą, żeby być takim człowiekiem, jakim chcemy być, żeby być sobą, żeby się wyrażać i żeby to jeszcze robić właśnie ze spokojem mentalnym, z wiarą w siebie, z wiarą w życie i znajdując się w trudnej sytuacji móc wybrnąć z tego z obronną ręką i zrobić tak, żeby było dla nas i dla naszych bliskich jak najlepiej, w czym oczywiście pomoże nasz trening, nasze zaangażowanie w to, jak budujemy i poprawiamy swoją świadomość i jak poznajemy siebie od środka. Także oczywiście, tak jak mówię, to jest praca pewnie na całe życie, czy tam zajęcie na całe życie. Ja również nad tym nadal z tym jestem i to robię i uczę się każdego dnia, jak osiągać tą równowagę wewnętrzną, ten spokój i tą pozytywną energię, tą pozytywną myśl w sobie, tą pozytywną wibrację, tą wiarę właśnie w życie, tą wiarę w życie. Ta wiara w życie to wydawało mi się takie najlepsze takie odzwierciedlenie tego, co chciałam przekazać w tym odcinku. Wiara w życie, czyli nie tylko mówię o to życie fizyczne w tym ciele, tylko ogólnie, że w życie, że jesteś jako dusza, istota, która żyje w tym całym jakkolwiek systemie, miejscu i nawet jeżeli zmienisz ciało, to będziesz żyć nadal i to, co ze sobą robisz i to, jak ze sobą jesteś i jak siebie znasz i czego jesteś świadomy, ma tutaj ogromne znaczenie. Więc na pewno warto to robić i wierzyć w to życie, w to życie w tobie, które jest, w tą miłość w tobie i to, co możesz również dać całemu światu, będąc po prostu sobą, będąc tym, czym jesteś. Nawet nie musisz, tak jak mówię, no nie musisz wiedzieć dokładnie, czym jesteś, ale że jesteś i wierzyć w to, że jesteś i że jesteś ważny i wartościowy i to jest ważne. I wtedy to w trudnych sytuacjach również bardzo pomoże. Także jak zwykle życzę takiej wiary w życie i Wam wszystkim, wszystkim oglądającym, wszystkim śledzącym moje poczynania, jak i również samej sobie. Działajmy, myślę, że warto. I oczywiście zapraszam do usłyszenia, do zobaczenia, do kolejnych odcinków. Dziękuję bardzo. Trzymajcie się.